Siemaneczko, siemaneczko, siemaneczko wam wszystkim, z tej strony sniki, tam w kolejnym odcinku arenkowania. Wiem, że w niedzielę nie było i w poniedziałek nie było arenkowania, ale no po prostu byłem przeziębiony. Dalej jestem, trochę dalej jestem, ale mam nadzieję, że dzisiaj zdążę nagrać na <laughs> chociaż 17, żebyście mogli sobie tutaj oglądać i dobrze się bawić. Dzięki wam na pewno za przyjście, dzięki wam za oglądanie, zostawcie łapkę w górę, bawcie się dobrze, no i oczywiście no nie wiem, co więcej mogę wam życzyć. Jeśli jest jakaś tutaj kobieta, to życzę jej wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Kobiet, bo dzisiaj jest w sumie Dzień Kobiet, to warto, myślę, złożyć te życzenia. No cóż, gramy z Jonaszem, Jonasem, czy Johanem, czy jak on tam się wymawia. Zobaczmy, co mamy. Mamy pierścień inwalidy tutaj. Mamy pierścień do inicjatywy. Spoko sprawa, w szczególności, że gramy na Sylwanys. Sylwanys, Sylwanys, Sylwanys gramy. Aczkolwiek ta ścieżka jest przyjemna pod staty. Bardzo przyjemna pod staty. Gramy Vittorro. Ale granie balisty w Sylwan, to powiem wam, moi drodzy, to nie jest jakoś dobry pomysł. Czary. Przyspieszenie boskie i oczyszczenie. Boskie oczyszczenie w sumie spoko. Odporność też taka nie najgorsza. Findan jest od strzelaków, tak? Czekajcie chwilę. Findan jest od bonusu do czaru przyspieszenie, no to grubo. Zaczynamy, moi drodzy, z oświeceniem. Nie zagramy balisty. Znaczy balista jest mega silna, nie? Tylko musielibyśmy mieć inicjatywę do balisty, żeby zdążyć się wyrobić, nie? Nie wydaje mi się, że chcemy zagrać balistę. Wiem, że to może głupi ruch, wiem, że to byłoby może i dobre. Zagramy sobie, moi drodzy, mrok. Gramy sobie, moi drodzy, mrok. Obronę jak najbardziej. Na pewno laskę. Laskę każdy lubi zagrać. Dobra. Tak to mniej więcej widzę. Dobra, mroczek zagramy. Tam było Dezo. To za bardzo w sumie tak naprawdę w porządku. Unik jak najbardziej. Lepszy kontratak spoko. Inteligencja. W sumie to można zabrać inteligencję, nie zaszkodzi. Dowodzonko, dowodzonko, dowodzonko. Not necessary.
Nie, niekoniecznie aż tak bardzo to jest. Dobra, statystyki nie są jeszcze takie najgorsze. No nie ma tego slowa. Warto byłoby go spróbować dostać. Serio, warto byłoby próbować pójść prawą ścieżkę i dostać slowa. Szczerze powiedziawszy, ile mamy tej siły czarów? No nie ma za dużo, nie? Jakby tu i tak chcemy grupówkami bardziej grać, tak? Bardziej grupówkami jako tako chcę grać. Dobra, ten ekspert ciebie bez sensu, ale na przykład logistyka i dajmy na to lotny. Żeby rzucić, dajmy na to Dezo na starcie. Może Deza, może jakieś slowy? Slowy może kontrować, ale wtedy będę przed nim, a nie za nim, co nie? Dobra, niekoniecznie mi to się podoba. Dobra, lećmy do przodu. Dobra, bierzemy mroczki. Szkolonko chciałem jak najbardziej. Chciałem atak, moi drodzy, ale na ten moment po prostu go nie widzę. Co jest trochę przykre. Nawet bym powiedział bardzo przykre. Dobra, dostaliśmy coś takiego. Dobra, bo jak wydam hajs, to nie będę miał hajsu, co nie? Teraz wyprawka w sumie ma sens. Łucznictwo. Dobra, lepszy atak. Dobra, niech to zostanie w taki sposób. Zastanawiam się teraz. No bo slow by był naprawdę mega super, nie? Slow by naprawdę dużo dał. Jeżeli on by na przykład nie miał haste'a. Ale nie ma tutaj statów, to przynajmniej mamy 3 ataku. Lewą ścieżkę, doświadczenie, pierścień inwalidy niekoniecznie. No jakby wiecie, wiedzy i tak dalej, no nie potrzebuję jakoś przesadnie dużo, nie? Ale 12% inicjatywy to jest versus... No tutaj nie mamy też ataku, nie ma jako tako statów. To jest bardzo ciężki wybór, tak szczerze powiedziawszy. No tutaj są super staty. Nawet dużo lepsze tak naprawdę staty, ale to jest odporność na żywioł ziemi. Jakby chciał zagrać Destro. Zróbmy tak, bo może chcieli zagrać Destro. W przystań jest to dość popularne. Nie wygląda to jakoś szalenie, moi drodzy, zakurwiście. Nie jest to jakoś super. <laughs> Byśmy to tak delikatnie powiedzieli, że raczej jest przeciętnie. Przeciętnie jest i to bardzo mocno przeciętnie. No atak i dev raczej. Staty jakie są, tak czy tak staty są. Jakby 7-18, not bad. Pójdę prawą ścieżkę, może dostaniemy slowa. Mi się wydaje, że warto podjąć to ryzyko. Bo jeżeli by się udało mądrze słowa użyć, my mogli mieć naprawdę spoko, nie? Kasy no nie mamy. Raczej wiedzę chcemy. Dobra, tutaj bierzemy sobie 4 golda, czyli mamy 3 próby. No nie dostaliśmy na pewno. Bicie pocisku to nie jest dobra opcja. The second try. Nothing. Nothing. I the last try. Gówno kurde, pipiduwa. Idźcie w ciula. No ale cierpienie. Dobra, moi drodzy, no przypeks. I to duży przypeks. Zmarnowaliśmy tak naprawdę ruch. Nic nam nie dało konkretnego. Jesteśmy trochę w plecy. Tak naprawdę mamy tylko dezo. Jakiś potoczny, słaby smutek, nie? No i kasy też nie mamy za dużo, mimo eksperckiego szkolenia i tak nie będziemy w stanie sobie jakieś za dużo, jakby za dużo przerobić tych na przykład jeźdźców, co nie? No nie będziemy w stanie, tak? Bo to jest 5000. 5. Dobra, 5 to w sumie starczy. Na me oko. Raczej arch, raczej defensor, raczej ty, raczej jeździec ty, raczej gryf. Szczerze powiedziawszy, że wiadomo, że on poleci wtedy do góry od razu. Dobra, wezmę w sumie tego mimo wszystko. 4006. To bez znaczenia wam powiem szczerze, którego byśmy ulepszyli. Zagramy z wyniszczającymi ranami. Dobra, bo i tak by nam nie starczyło kasy na nic innego, nie? No nie wygląda to super. Nie mam ostatniego bastionu. Mamy tylko dwa grupowe czary, plus oczywiście laskę. Łaskę od tego jest, który był, od który przychodzi, ale... No nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie. We will see. Zobaczymy, jak się bohaterowie ułożą, nie?
Dobra, jest LGBT. Jest raczej ofensywny tryb, czyli nie magiczny. Raczej ofensywny wjazd we mnie będzie. Dobra, chyba się uda. To raczej będzie szybka gra, więc się powinno udać wrzucić jeszcze dziś. Tutaj, tutaj, my friend. Dobra, bo Findan jest taki, że jest problem, żeby popatrzeć, co on ma. 4, 10, 4, 13, 5 szczęścia, moi drodzy. Mocne szczęście. <laughs> Cóż wam, moi drodzy, powiem. Cóż wam powiem, bo ja to tam się w sumie mogę bardziej skitrać. I tak mimo wszystko jest lepiej sobie tam się skitrać. On raczej tu będzie chciał podejść, ale... Znaczy odwrotnie. Trudno. Dobra. Dobra, dobra, zupa z bobra. Mogłem wziąć do tego strzelaka. 5 szczęścia, dobra, ale będzie jazda, jak jazda. No ciężko też, moi drodzy, zdecydować, gdzie lecieć. Bardziej się w sumie tego boimy. Moi drodzy, udało nam się ustawić. Okej, nie walnął mnie jakoś dużo, bo nie dostał szczęścia. Tam hejsta. Zabolało, bo ulubiony wróg wszedł. Bo ulubiony wróg wszedł. Jakby... Mogę się ustawić tu, muszę się ustawić w taki sposób. Dobra. No niezbyt przyjemnie. Dobra, stwórzmy go tutaj, fajnie. No laczek boli, nie? Laczek bardzo boli. Okej, i jestem na pełnej. Skoro jestem na pełnej, no to bijmy LGBT Dragona cały czas. Mimo wszystko ładnie go ściągam. Ja mam w sumie jeden szczęścia, a jak na razie więcej wchodzi. <laughs> Rosy. Czekajcie, muszę coś sprawdzić, czy się na pewno nagrywa. Dobra, czyli on nie ma za bardzo jakichś tam potężnych czarów. Ja jestem za grupowym Dizo. Dizo Dizoneriro. Bo Dizo Dizo jest niefajne, nie? Dobra, nie zbił mnie dużo, ale mnie posunął, nie? Dobra, Laczek dostał tutaj. Oho. No to boli. Czyli krąg boli, no i stanie tutaj, no to nie jest dobry pomysł, tak szczerze powiedziawszy. Gryfek nawet zbił.
Ja bym tu na razie przewaitował trochę. Niezbyt bardzo się napalał na tę sytuację. Bo mamy w miarę control. I think we are under control. Dobra, wziął mi zlaczkę mi walnął. Trudno, nie? Jakby to nie jest w ogóle żaden problem. Dobra, boom. Szanse, że go zabiję, są większe niż pewien. Super. A, i teraz mnie dochodzi. Tego to nie przemyślałem w sumie. Bo teraz dochodzi, nie? Ale z gryfem, no gryfa i tak walnie. Dobra, ja teraz i tak łaskę rzucam. Łaskę, bo się muszę zboostować i się przyspieszyć. Łaskę się muszę zboostować. Nie mam polskich znaków minimum, nie wiem, nie mam pojęcia. Łaskę teraz rzucimy. No, wskrzeszenie dostałem. No i dobra, super. Jednak mi złapał. Jednak mi złapał gryfa. Okej. No, rozkład jest duży obrażeń. Ciebie i tak nie dopadnę teraz, nie? Chyba że jakiś lag wejdzie. Dobra, GG. GG, no trudno, przeciwnik poddał dość szybko. No dobra, i tak wam rzucę tą giereczkę. W sumie miał kołczan. Miał pełen strzał, to dość go mocno skontrowałem. W sumie miał nawet spoko rzeczy. Miał podzestaw, co nie? Miał to. No okej, no dobra. Dobra, no wygraliśmy. Miał zestaw, więc to Dezo dobrze weszło. No ale jak było oświecenie, no to ciężko było, żeby nie brać to Dezo. No dobra. W takim razie dzięki za grę, dzięki za oglądanie, no szybki odcineczek. No ale jest odcineczek, nie? Jakby ja wrzucam wszystkie, które gram. No cóż, trzymajcie się ciepło i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!